Hejka widzowie, dzisiaj chciałabym um, pójść w poszukiwaniu wioski. Więc mogę wziąć sobie tylko strzał, strzały i może kości. No i dobra. Zapamiętam, że będę iść ciągle w przód, więc idę poszukać wioski, bo, bo mi się szczerze nudzi. Bardzo mi się nudzi. W wiosce mogą być diamenty, więc no. Tu widzę... A! A no tak, tutaj jest morze, no to ja muszę sobie moją łódeczkę wziąć. No oczywiście, muszę sobie moją łódkę wziąć. No to się wracam. A gdzie moja łódka? A zrobię sobie nową, bo czemu nie? Czy ja w ogóle kiedykolwiek miałam łódkę? Nie no, miałam. Miałam taką świerkową łódkę na początek, w ogóle, tak na sam, sam początek. Pamiętam, jak ja na lodzie się ślizgałam. Fajne to były czasy, ale teraz mam już żelazną zbroję ogólnie. Diamentowy mieczyk, żelazny kilof, żelazną y, siekierę, żelazną łopatę, łuk zwykły, drewniany, nie żelazny. Ty w sumie mogłam sobie jakieś jedzenie wziąć, no ale nieważne. Um, ale z tego co widzę, jak będę prosto iść, to raczej... To raczej nie, nie, nie wejdę do żadnej wody chyba. Nie wiem. Tam jest jakieś drzewo. A ja w sumie nie wiem, czy ja się nie cofam do spawnu, tam gdzie się zespawnowałam, co nie? No i <clears throat> nie wiem, czy ja się tam nie cofam. Ale nawet jeśli się cofam, no to no to w sumie nie wiem. No to kwiaty tam są. Fajnie. Ale nie ma wioski, ale za to jest jakaś kopalnia. W sensie jaskinia. Zdobyłam trochę węgla, w sumie to tylko siedem, siedem sztuk, ale jestem głodna. Um, muszę trochę zwierzątek pozabijać, bo, no bo jestem głodna. Um, owce mi się przydadzą. O, widzę już ten biom, w którym byłam. W ten pierwszy. O, okej, okay, dobra. Ten pierwszy biom, dobra.
Uuu. O, ale fajnie. Ty, a, a tam co? Ej, dobra. Nie wiem, czy ja dzisiaj będę szukać wioski. Nie wiem, czy warto, ale za to wiem, że... Uhu! Warto tutaj pozwiedzać trochę. O! Dobra, nie zostawiam. Nie zostawiam tej łódki. Nie chcę jej zgubić, bo lubię łódki. Dobra, no to idę. E, czy coś tam jest? Ej, ja mogę sobie pochodnie zrobić. Ej, dobra, będę miała pochodnie. szesnaście. Okej. O wiele lepiej z pochodniami się idzie. Eee... Hmm, czy warto tutaj wchodzić, tam schodzić? Dobra. Oj. Ej, tam jest... Tam jest creeper. Ale tam jest lawa. Ta, tak. Ała. No to schodzę. Czy ja jestem aż taka głodna, że nawet biegać nie mogę? Okej. Nawet nie wiem, co tu się dzieje. Chyba słyszałam zombie villagera, czy coś podobnego. Ale ja głęboko jestem, jeju. Min- minus trzydzieści trzy, to jeszcze głębiej idzie. Ech. O nie, o nie, o nie. Widzowie, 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 widzowie. Oficjalnie tracę wszystko. Mm. Czekaj, może, może mi się uda jakoś. Nieważne. I tak połowa rzeczy mi się spaliła. Tak, tak, jestem głupia, tak. E, Okej, widzowie, już tu jestem i no niestety mój łuk się spalił. Ale reszta rzeczy, no jest... A. A, on był, on był tu. Mm, tak. No więc chyba nic się nie spaliło. Najważniejsze jest to, że mój mieczyk jest cały. Um. A, więc tam już nic nie ma? E, dobra, nie, nieważne. Top to open chat. Dobra, nieważne, idę. Wracam, wracam. E, Okej, widzowie, teraz schodzę jakby innym zejściem na dół. Czy tam w ogóle cokolwiek jest? Nie wiem. O! Wycofuję się. Wycofuję się, widzowie. Widzowie! O nie. No, co się dzieje z tym?
Ja tu widzę żelazo, okej. Sobie zbieram tylko żelazo. Mnie tu nie ma w ogóle. Mnie tu nie ma, no. Yy. Wow! Okej, wystraszyłam się. Dobra, biegnę, bie biegnę. No nie no, miliard szkieletów. Czy ja widziałam lapis? Chyba tak. Ale ja tu nic nie widzę, tylko tą lawę tutaj, e? A tam co? Nic. O. Um. Okej, to jest stromo. Ale mogę zawsze do, do, do wody zeskoczyć. O nie, nie. No to zginę oficjalnie. Ogłaszam, że chyba zginę. Czy tam był mały zombie villager? Widzowie, co tu się dzieje? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w tych, tych, w tych kopalniach, jaskiniach, cokolwiek to w ogóle jest. To nie wiem. O, wody się wystraszyłam nawet. Dobra, płynę, płynę do góry, szkielet. Błagam, nie strzelaj. Ej, oficjalnie zginę, dobra. Na razie mogę, co mogę robić, to tylko uciekać. Bo, bo, bo... Ech, tutaj trzeba iść do góry. Wiem, widzowie, że wy nic nie widzicie, ale ja też. Tu jakieś światełko tylko małe widzę. Bardzo małe światełko. No. Okej. Ja sobie spróbuję jakoś poradzić z tymi wszystkimi e, mobami, więc... Ja chciałam wam tylko coś powiedzieć, bo chyba coś odkryłam. Nie powinnam biegać. Co się stało? Da- darkness? Czemu? Patrzcie, co ja odkryłam. Pa- patrzcie. Ja się tu boję. Ech. Ech. Tutaj jest... Dobra, jeżeli coś się stanie, to będę uciekać.
O nie. Nie wiem, czy to dobrze, że... Nie wiem, czy to dobrze, że ja tu... Mm. Nie wiem, czy to dobrze, że ja tu idę. Co się dzieje? Dobra, idę. Oj. Wiem, że to jest zły wybór. O, złoto. Ech. Dobra. Biegnę. O mój Boże. Ech. Nie ma już pochodni. Ej. Co, co się... Ja nie chcę stracić, bo znalazłam ogólnie sześć diamentów. Ale ja nie chcę stracić... Mm. <gasps> Widzowie. To jest Warden. To jest teraz najpotężniejszy potwór w grze. Uciekam, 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 uciekam. Czy on się zbliża? Ała! Nie, uciekam, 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 uciekam. Widzowie. Czy wy to widzieliście? Nie mam już jedzenia żadnego. Ja nie chcę zginąć. Ej, widzowie. Dobra, no jest tam, to ja się tutaj nie muszę martwić, ale to jest bardzo ciemno. Już wszystkie pochodnie mi się skończyły. Nie wiem. A, nic nie widzę. Poczekajcie chwilę. Ehm, tak. Czy ja jeszcze zdążę odzyskać moje rzeczy? Dobra, spróbuję szybko, bie- szybko biegnę. Szybko biegnę. E, widzowie, ja już jakby wróciłam, no ale no niestety walczyłam z creeperem, no i stało się coś, to co się miało stać. E, no wysadził mi domek ogólnie, ale e, zdobyłam trochę diamentów, trochę lapisu, powalczyłam ze szkieletami. Tam one upuściły łuki zepsute, to ja je połączyłam i teraz są nowe łuki. Dobra. Mm. Ale za to wiem, co mogę zrobić. Bo mogę zrobić... Mm, na razie drzwi zrobię, bo <laughs> Bo nie mam drzwi. Um, ale mogę zrobić enchanting table, a jednak nie mogę zrobić enchanting. Tak, fajnie, fajnie. Nie mam obsydianu przecież. No tak. Chciałam zrobić enchanting table, ale niestety no nie mam obsydianu, ale mam diamenty za to. To sobie zostawię chyba dwa diamenty, bo żeby zrobić ten mm, enchanting table, to trzeba dwa diamenty mieć. Więc ja sobie zostawię dwa diamenty. Mm. No i po prostu zostawię dwa diamenty, a później z- zrobię ten. Mm. To ja już nie mam miejsca w, skrzy- w skrzynkach nawet. Ej, nie, jednak mam. Dobra, jednak mam podłogę. W takim razie będzie normalna. Okej. To ja sobie najpierw y, skrzynię zrobię dużą. Okej. Okay. Bo ogólnie prawie zginę. Łóżko też mi wysadził? Nie. To co to jest za łóżko w takim razie? Nieważne. Ja sobie zostawię dwa diamenty, tak. Mam tu lapis. O nie. Diamenty. Zostawię sobie dwa. No i teraz co mogę zrobić? No w sumie mogę zrobić sobie zbrojkę, bo przydałaby mi się. Mm. Ale zrobię kilof diamentowy, żeby wykopać obsydian później. Siekierkę też zrobię. Łopata może zostać taka. I potrzebowałabym jeszcze y, jednego, bo teraz to by mnie tylko na spodnie było. I na buty, i na hełm, ale ja... Nic się nie stanie. Później sobie wykopię tego diamenta. Dobra. Okej. Okay. Um. A. No to oświetlę sobie trochę bardziej dom. Straszne dźwięki, które dla mnie w ogóle nie są straszne. Tutaj też, bo czemu nie? Ej, szkieleta słyszę.
Ty co, jak on do mnie strzeli? Dobra. Uff. Dobra. Mm. No więc ja już myślę, że kończę ten odcinek, więc pa! Aha. There are monsters. No to jednak nie pa, tylko najpierw zombie. Skąd ty masz tą łopatę? No to teraz. Pa!